Pracowników oświaty. Proszę Państwa, taka krótka lekcja historii. Skoro mamy Dzień Nauczyciela, to dawno to robiłem, ale spróbuję Państwa, coś Państwu przypomnieć. Historycznie Dzień Edukacji Narodowej jako polskie święto obchodzony jest od dwudziestego siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, czyli od dnia ustanowienia Karty Praw i Obowiązków Nauczyciela. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku na mocy ustawy Karta Nauczyciela obchodzony jest jako Dzień Edukacji Narodowej. Upamiętnia rocznicę powstania Komisji Edukacji Narodowej, która została utworzona z inicjatywy k-, króla Stanisława Augusta Poniatowskiego i zrealizowana przez Sejm w dniu czternastego października tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku. Kuratora zostali wyróżnieni pani Łucja Hinc, dyrektor Szkoły Podstawowej w Gostkowie. Pan Andrzej Marmułowski, dyrektor Szkoły Podstawowej w Pomysku Wielkim. Pan Cezary Kołakowski, nauczyciel wychowania fizycznego w Szkole Podstawowej numer dwa w Bytowie. I pan Mirosław Sobczyński, nauczyciel historii w Gimnazjum numer dwa w Bytowie. Zarządzenie burmistrza numer sto siedemdziesiąt dwa dwa tysiące trzynaście w sprawie przyznania nagród burmistrza Bytowa. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej w dwa tysiące trzynastym roku na podstawie protokołu z posiedzenia Komisji Przyznawania Nagród przyznaję nagrody burmistrza następującym osobom. Halina Klimczak, przedszkole numer dwa, Halina Bogusławska, Gimnazjum numer jeden, Elżbieta Galikowska, Gimnazjum numer dwa, Sebastian Brucki, Szkoła Podstawowa numer dwa, Mirosława Hanasko, Szkoła Podstawowa numer pięć, Bożena Koper-Gorzelak, Szkoła Podstawowa Gostkowo, Anna Magiera, Szkoła Podstawowa Niezabyszewo, Małgorzata Marmułowska, Szkoła Podstawowa Pomysł Wielki, Elżbieta Ziemińska, Przedszkole numer dwa, Alicja Wejman, Przedszkole numer trzy. Zapraszam na scenę pana burmistrza.
Ponad dwadzieścia lat temu, bo było to z tego, co tutaj podpowiadano mi, w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, uruchomiono po kilku latach zapomnienia orkiestrę dętą. Takim głównym inspiratorem był, i z tego co wiem, bardzo męczącym inspiratorem był ówczesny zastępca burmistrza pan Michał Świątek-Brzeziński, który dopiął swego. Czyli e, zorganizował dyrygenta, a więc pana Piotra Uzdejczyka. E, dogadali się, skąd wziąć instrumenty, ile tych instrumentów potrzebnych, a już wykonawcy też się znaleźli. Dzisiaj mamy okazję właśnie podsumować te dwadzieścia lat pracy, gdzie w, w czasie których pan Piotr prowadził orkiestrę, a od pięciu lat prowadzi pan Jan Stec. Orkiestra, która uświetnia wszystkie spotkania bytowiaków z okazji świąt, z okazji imprez związanych z miastem. Chcielibyśmy dzisiaj szczególnie uhonorować właśnie dyrygentów tej orkiestry. W związku z tym zapraszam pana Piotra Uzdejczyka i pana Jana Steca na scenę.
Na ręce pana Jana Steca przekazać taki mały upominek dla orkiestry. Mam nadzieję, że będzie poczesne miejsce. I coś, co na pewno może się przydać. I taki drobny czek.
Szanowni Państwo, pozwolę sobie kilka słów skierować do wszystkich członków Orkiestry Dętej, zanim przekażę ten drobny upominek. Chciałbym podziękować za to, że, że jesteście, za to, że przez dwadzieścia lat e, uatrakcyjniacie wszystkie nasze święta, najważniejsze te, które są narodowymi, miejskimi świętami bądź kościelnymi. Wasza obecność jest widoczna za każdym razem. To się słyszy. Mieszkańcy Bytowa z pewną dumą mówią o tym, że my mamy swoją orkiestrę dętą. Chciałbym, aby orkiestra jak najdłużej funkcjonowała i żeby jak najdłużej radowała nasze serca. Dziękuję. Na ręce szefa Nie, nie mam pomysłu innego, jak podziękować wam wszystkim. Uznaliśmy wspólnie z panem kierownikiem Hrycyną, że drobny czek pewnie poprawi humor wszystkim.
Tak, panie Janie, jeszcze jeden czek. Ja, ja również, również chciałbym serdecznie pogratulować wspaniałego jubileuszu obydwu, obydwu panom, wszystkim członkom orkiestry Dętych. Gratuluję. dwadzieścia lat już minęło, dwadzieścia lat wspaniałych występów, występów, które uświetniały różne okolicznościowe imprezy w Bytowie. Gratuluję Tobie serdecznie, życzę kolejnych, kolejnych wspaniałych jubileuszy i jak wspomniałem, także, także upominek w postaci czeku. Mam nadzieję, że uda się go zamienić, zrealizować na, na jakieś przydatne dla orkiestry rzeczy. Życzę, życzę wszystkiego dobrego.
Orkiestry, jaka historia jest tego. Mianowicie po tej odwilży w dziewięćdziesiątym roku, a dokładnie to było w maju dziewięćdziesiątego pierwszego roku, przyszedł do mnie do Urzędu Miasta nieżyjący ksiądz proboszcz Zieliński i mówi, no jak to teraz jest? Mówi, wolność, zbliża się moment Bożego Ciała, a w mieście nie ma orkiestry. No i to zmobilizowało mnie, te jego słowa, żeby poszukać dyrygenta, bo z grającym już nie było takiego problemu, a najgorzej było, żeby znaleźć najpierw dyrygenta. No i właśnie udało mi się znaleźć pana Piotra Uzdeczyka. piętnaście lat prowadzi tę orkiestrę.
W międzyczasie zdążyłem odejść z Urzędu Miasta i Gminy. Nie było sposobności podziękować mu oficjalnie, publicznie za to wszystko, co on zrobił i stworzył dla, z tą orkiestrę. Zatem czynię to dzisiaj publicznie, żeby pamiętał, że ta praca z tamtych czasów, z młodzieży trwa w myślach naszych wszystkich, jesteśmy mu wdzięczni. Okazyjnie również mówię o panu Piotru Jasiu Stecowi, ale to myślę, że będzie okazja innym razem mocniej podziękować.
Słuchajcie, kochani, my nie jesteśmy przygotowani na, na bisy, ale żeby tak, żeby wam to utkwiło w głowie, że jesteśmy na właśnie takim mini balu z okazji Dnia Nauczyciela, to przypomnijmy wam jeszcze raz tą piosenkę.